Już prawie gotowe. Jeszcze trochę miejsca zostało. A co tu jeszcze z nami jedzie? <laughs> Oczywiście nie mogło zabraknąć patrycjowych myszek. Także rodzina w komplecie.
Pewnie się zastanawiacie, dokąd my z tym całym Majdanem się wybieramy znowu. A no tym razem podróż trochę inna niż zwykle, bo do pracy. Jesteśmy w Słonecznym Brzegu i Marcin będzie zabierał stąd grupy turystów w różne fajne miejsca. A teraz możemy Wam pokazać, gdzie się zatrzymaliśmy i jak wygląda ta jego praca. Więc tak wygląda kompleks, w którym jesteśmy w tym roku. Malutki i nie ma w nim części hotelowej, więc jest dużo spokojniej. Personel jest bardzo taki kulturalny, miły i dość niewidoczny, co też jest plusem. Mamy tylko tutaj ten basen, żadnych terenów zielonych, żadnych placów zabaw, nic takiego, ale może to i lepiej. W pobliżu jest taki publiczny plac zabaw, też bardzo fajny. No i zaraz Wam pokażę mieszkanko. Tak to wygląda w środku. Wszyscy sobie stawiają swoje środki lokomocji gdzie chcą. No i nawet fajnie, bo jest trochę zieleni wokoło. To jest miłe, jest też chłodniej dzięki temu. To zapraszam do środka. Jesteśmy. Tutaj mamy łazienkę. Łazienki są w ogóle dwie. Takie same w zasadzie. To jest salonik, taki no całkiem, całkiem pokaźny. Mamy też balkon z widokiem na basen. Tam się Marcin akurat wyleguje. E, kuchnię. No jak widzicie, to wszystko ma już swoje lata, ale jest wszystko sprawne, działa, nic nie odpada, także w sumie nie dziwię się właścicielowi, że nie wymienia tego na nowe, skoro to jeszcze się całkiem nadaje do użytku. No i jak dla naszej rodzinki to jest naprawdę super duże to mieszkanie, bo tu jest e, nasza sypialnia z Filipkiem. Zrobiłam małe przemeblowanie, żeby nam nie wypadał w nocy, bo on musi przyjść przytulić się, jak się zbudzi, to nie zaśnie sobie sam, więc dlatego a już się z tym pogodziliśmy. Natomiast tutaj jest sypialnia Patrycji. Ona ma <laughs> tak samo wielkie podwójne łóżko. <laughs> Mogę może je dzielić ze swoimi myszkami. Też ma tutaj balkonik z takim samym widokiem od strony południowej to jest, więc się nagrzewa, nawet pranie dobrze robi, jak tu sobie wisi. No i to jest druga łazienka, jeszcze jej Wam nie pokazałam. Taka sama jak poprzednia, tyle że ma prysznic taki bułgarski, że się leje po całej łazience. Ale naprawdę, no, na razie jest nam tutaj mega komfortowo. Zresztą zdziwiłam się, że było dość czysto. Jak na mieszkanie, które stało puste od zeszłego sezonu, no to nie wiem, albo ktoś tu posprzątał bardzo fajnie przed wyjazdem, albo ktoś ogarnął jeszcze przed naszym przyjazdem, za co dziękujemy, bo byłam przygotowana, że muszę zakasać rękawy i się ostro brać do roboty, a nawet nie było tak źle. Też trochę rzeczy niepotrzebnie przywieźliśmy, bo tutaj są i garki, i naczynia, i pościele, i wszystko. Także w sumie mogliśmy sobie oszczędzić trochę tego pakowania, bo tak to wyszła taka naprawdę solidna przeprowadzka z tego, ale jest okej.
No to zaczynamy przygodę. Piękny wschód słońca, z Alim w dobrej formie od samego rana po pierwszej i drugiej kawce i zgarniamy teraz pierwszych turystów.
To może dziękuję, thank you.
Teşekkürler.
O! Teşekküre, teşekküre. Mówi teşekkür jest okej.
Dobre, minawasz, minawasz. Kolejny dzień, czas rozpocząć. Hasany. Jak my? Solanki burgaskie, miejsce, gdzie można się odmłodzić, poczuć się zrelaksowanym, a także zrobić sobie przepiękne fotki.
Peeling ciała.
Piękna sprawa. Obrzucamy się błotkiem. No ja nie poznaję teraz Państwa. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak należy właśnie zmyć lecznicze błotko. Czy to on, czy to on? Nie, to nie on. Oto i on. Здрасте, Ali. Jak si, przyjacielu? A w dniu wolnym od pracy, gdzie jedziemy? Do Edirne. <laughs> Tyle, że z rodzinką. No i zabrałem rodzinę na to najlepsze śniadanie, gdzie zabieram też was na wycieczce.
Edirne to jest takie miejsce, do którego zawsze chce mi się wracać, a jak dłużej mnie tu nie było, no to zaczynam za nim nawet tęsknić. I w sumie wszystkich, którzy lubią Turcję oraz tych, którzy jej nie znają, bo w sumie tylko takie dwie kategorie ludzi myślę, że mogą istnieć na tym świecie. Serdecznie zachęcam do przyjazdu tutaj i do zobaczenia na własne oczy, co ma sobą do zaprezentowania to miasto, które jest naprawdę nie byle jakim miastem.
No właśnie, jest taką esencją Turcji, no nie? Kiedyś tutaj była stolica Imperium Osmańskiego, kiedyś tutaj była stolica całej prowincji Tracja. Założył to miasto Hadrian, cesarz, tak? Więc mamy przynajmniej dwa tysiące lat historii, plus jeszcze on oczywiście w szczerym polu miasta nie zakładał, a tam, gdzie już osadę mieli wcześniej Tracy. Co nas tak ciągnie do tego Edirne? No, powiedzmy, że to. Wyobraźcie sobie najpiękniejszą stację kolejową na trasie Orient Expressu między Wiedniem a Stambułem. Edith Piaf, Agatha Christie, Mata Hari, James Bond. Przejeżdżali wszyscy właśnie tędy. To był pierwszy budynek w Turcji, który rzucał im się w oczy. Edirne słynie z wątróbki przyrządzanej w zupełnie inny sposób niż ten, który jest nam znany. Je się tutaj ogromne ilości tej wątróbki, no ale mówiąc o ogromnych ilościach, nie zawsze wyobrażamy sobie taki oto basen, w którym jest przyrządzana. A przynajmniej raz w roku pobijany jest tutaj rekord Guinnessa. I tak to mniej więcej wygląda. Tutaj powstaje ta cudowna wątróbka, już jest pokrojona w odpowiedni sposób. Tutaj specjalista obtacza to mąką, a następnie wszystko trafi o tam. Wyobraźcie sobie placówkę medyczną z czasów Leonarda da Vinci, której oddział psychiatryczny okazał się rewolucją na skalę całej Europy. Wyobraźcie sobie, jak przez ostatnie pięć stuleci ludzie przechodzili tędy, a ich oczom ukazywał się ten widok. Tak, moi drodzy, to w dalszym ciągu jest część szpitalna. To co, zajrzymy do środka, czy zostawimy to sobie na wycieczkę? Pamiętajmy o ściąganiu butów przed wejściem do takich obiektów. A w przypadku pań konieczne będzie zasłonięcie też ramion oraz nóg i głowy.
I kolejny ogromny bazar, który ma niezłą historię, jakieś pięćset lat. Jeszcze w czasach sułtanów Edirne słynęło z tego, że właśnie tutaj powstawały mydełka w kształcie owoców o pięknych aromatach. I to wszystko było eksportowane do Stambułu, do haremów Topkapı, żeby panie, które tam mieszkały, mogły cieszyć się pięknymi zapachami podczas kąpieli. Dzisiaj, będąc w Edirne, możecie sobie właśnie takie prezenty kupić. To jest meczet stary, tak stary, że Murat drugi, ten, który naszego króla skrócił o głowę, to już tu robił remonty. Jeszcze Turcy Seldżuccy postawili na wygodę kupców, dlatego co jakieś trzydzieści czterdzieści kilometrów znajdowały się karawanseraje. Wykorzystując to, że pan jest zajęty głaskaniem tego kocura, to pokażę wam, jak wyglądają te sklepy z przyprawami albo z lokum. Jak wyglądają, to jest jedno, ale jakie tu są zapachy. Spróbujemy tutejszych pyszności. Wszystkie wyglądają świetnie. Mm.
Zarezerwowałam pobyt w takim nowym hoteliku, w którym jeszcze nie spaliśmy. Bardzo, bardzo tanio zresztą. czterdzieści euro ze śniadaniem dla naszej czwórki. No i widok mamy, muszę przyznać, <laughs> nie najgorszy.
To jest, słuchajcie, ten najsłynniejszy, potężny meczet wpisany na listę UNESCO. I ogólnie jest to no niesamowita lokalizacja.
Na samiutkim centrum.
Jedynym minusem jest to, że te cztery minarety, z których każdy ma po siedemdziesiąt jeden metrów, będą o jakiejś piątej rano dudniły.
Więc możemy nie nastawiać budzików, <laughs> raczej nie zaśpimy.
No więc wychodzimy z hotelu, który jest tutaj. I taki widoczek. Z tej strony Marcin.
Eunika?
Patrycja.
A no i jest jeszcze Filip. Jesteśmy rodzinką z Krakowa, którą ciągle nosi po świecie, a swoimi przygodami dzielimy się z wami na tym kanale. Najwięcej kręcimy się po Bałkanach, ale często bywamy też w Turcji, Grecji i we Włoszech, czyli na trasie legendarnego pociągu Orient Express. Zapraszamy do oglądania i subskrybowania, a także na nasz profil na Patronite.
And don't say you're sorry about it all.